Jeśli palicie w piecach i kominkach, to pozostaje Wam z pewnością popiół. Popiół drzewny to odpadek bardzo bogaty w różne pierwiastki, jak na przykład wapń, nawet do trzydziestu pięciu procent, potas czy fosfor. Charakteryzuje się on wysokim pH, ma odczyn alkaliczny. Nie zawiera w swoim składzie azotu, gdyż ten podczas spalania zostaje uwolniony do atmosfery. Brak azotu w nawożeniu zimą jest jednak wskazany. Nie chcemy w okresie spoczynku roślin pobudzać ich wzrostu, a właśnie za to odpowiedzialny jest azot. Popiół może odkwasić glebę o zbyt niskim pH. Wiele roślin kiepsko, słabo lub wcale nie plonuje i nie rośnie na glebach kwaśnych, na przykład brzoskwinia czy jabłoń, ale też nie radzą sobie dobrze budleja Dawida, czyli motyli krzew, jaśminowiec, dereń czy bukszpan. Zimny popiół możemy rozsypać w strefie korzeniowej pod takimi właśnie roślinami i wzruszyć, jeśli jest to możliwe. Nie dość, że taki zabieg podwyższy pH, to wzbogaci glebę o potrzebne składniki. Odpowiednia dawka to pięćdziesiąt gramów na metr kwadratowy. Jeżeli zależy nam na mocniejszym odkwaszeniu, możemy tę dawkę zwiększyć do osiemdziesięciu gramów na metr kwadratowy. Używając popiołu, miejmy najpierw pewność, że gleba nie ma już zbyt wysokiego pH. Może to doprowadzić do zbyt wysokiej ilości w glebie soli mineralnych, czyli zjawiska zasolenia. Doprowadza to do tak zwanej suszy fizjologicznej, czyli sytuacji, w której roślina nie może pobrać wody i składników, mimo że są one dostępne. Rośliny usychają i giną. Popiół przyda się też jako dodatek do gleby, gdzie w przyszłym sezonie chcielibyśmy uprawiać pomidory. Wysoka zawartość wapnia zapobiegnie występowaniu suchej zgnilizny wierzchołkowej tego owocu. Nie stosujmy popiołu pod roślinami, które niskie pH lubią, czyli pod iglakami, borówką czy różanecznikiem. Popiół można użyć także do walki z mchem na trawniku. Nie rozwija się on na glebach o odczynie zasadowym. Popiół też możecie wrzucić po prostu do kompostownika. Sprawi, że niemiły zapach wytwarzający się podczas procesów kompostowania zostanie odczuwalnie zmniejszony. Można też użyć popiołu do posypywania śliskich ścieżek. To dobre rozwiązanie w porównaniu z użyciem szkodliwej soli.
W warzywniku można popiołu użyć pod winorośl, truskawki czy maliny. Możecie też po zasianiu, czy to ozimym, czy już na wiosnę, posypać wierzchnią warstwę gleby cienko popiołem, dostarczy to roślinom składników na start, gdy już wzejdą. Popiół daje również kurom. Dzięki wysokiej zawartości wapnia wpływa korzystnie na twardość skorupki. Nasze kurki dostają również pokruszone skorupki z własnych jajek, ale zimą warto też o ten produkt uzupełniać ich dietę. Kury lubią też kąpać się w popiole. Ważne, żeby używać tylko popiołu ze spalania drzew. W takim ze spalania węgla kamiennego znajdują się pozostałości metali ciężkich i nie powinien być on używany w ogrodzie. Popiół w ogrodzie możemy stosować cały rok, chociaż najwięcej produkujemy go teraz właśnie zimą. W domu też można wykorzystać popiół i zwilżoną ściereczką zanurzoną w popiole można wyczyścić drzwiczki od kominka. A Wy jak używacie popiołu? Mam nadzieję, że któryś z przedstawionych przeze mnie sposobów przyda się i Wam. Ja dzisiaj się z Wami żegnam, dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!